Cześć, witajcie w Raid Shadow Legends. Po pewnej przerwie trochę mnie nie było, trochę mi się tu zebrało materiałów, więc dzisiaj sobie powykuwamy relikty. No i zobaczymy, co z tego będzie. Mogę powiedzieć w sumie, że do trzech razy sztuka, to znaczy to jest w sumie drugi film z robienia reliktów. Ten pierwszy wam się w miarę podobał, więc zobaczymy, co tym razem wyjdzie. Tutaj jak zwykle do Chimery na ostatnią chwilę. Może znajdę coś w tych reliktach, co jeszcze mi się przyda. A właśnie z racji nieobecności, no zawaliłem kompletnie ten Titan Event, więc, ale to też powiedzmy jeszcze wracając do tych, do trzech razy sztuka, to no beznadziejnie mi idą ostatnie summoningi z shardów. Tak samo podobnie wyszło z otwieraniem kamieni dusz. No i właśnie dzisiaj po raz trzeci zobaczymy, jak wyjdzie tutaj z reliktami, czy uda mi się coś fajnego przyzwać, więc na razie ta gra jakoś mi nie rekompensuje, więc czas też ciężko na nią tutaj jakiś większy poświęcać. No ale zobaczymy, jak mówiłem, do trzech razy sztuka. Zaczniemy sobie od tych najmniejszych z Chimery i zobaczmy, czy coś z tego wyjdzie. No to chyba nic takiego ciekawego, ale nic na razie nie będziemy sprzedawać. Na razie z tych rzadkich coś tworzę. Tu mam piętnaście i pół procent, żeby to był jakiś epik. No i jest epik, to już takie coś miałem kiedyś. No, leczy nam tutaj rzeczywiście posiadacza reliktu, jeżeli jego H P spadnie do pięćdziesięciu procent. Zobaczymy, nie, chyba nie jest to jakiś taki wybitny, mimo że epicki relikt. No i jest dzwoneczek. No tutaj może, może ten nawet będzie lepszy gdzieś tam na arenę, zwiększa turn meter, kiedy jest któryś właśnie z tych C C debuffów na wrogach aplikowany. Jedźmy dalej tutaj, zobaczymy, co tu jeszcze się może wydarzyć. No, książka, nic ciekawego w sumie.
Czekamy na coś fajniejszego. No tak, to tutaj do jakiegoś revivera, może taki relikt Demonic Effigy, kiedy zwiększa turn meter, kiedy ktoś tam z naszych umrze. Okej. Jeszcze troszeczkę z tych rzadkich mi zostało. Oj, nie wiem, czy tego reliktu, to czy to nie jest mój pierwszy taki. No, redukuje tutaj rzeczywiście efekty redukcji turn metera są zboostowane w sumie o piętnaście procent, czyli ktoś, kto obniży turn meter przeciwnikom, to będzie to robił o piętnaście procent lepiej. To chyba był pierwszy relikt na moim koncie tego typu. Czacha. No to też mało ciekawy. Trzeba by jakiś Ali Protection Championa. Na razie tak średnio bym powiedział. Dzwoneczek już był. I ostatni nasz rzadki relikt. Tutaj nie mieszam ich w żaden sposób, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ostatni właśnie z tych rzadkich. No i ponownie dzwon. No to zobaczymy, co z epickich. Tutaj trzy możemy sobie zrobić i tu już jest trzydzieści sześć procent na epicki relikt, cztery nawet na legendarny. No, no i to było przed chwilą, ta buteleczka, tak średnio bym powiedział, mi się podoba. Kolejny szansa. Zobaczmy. Oj, tutaj spalone na rzadki relikt. Ostatnia z tych chimerowych tutaj. Na legendarny nam jeszcze brakuje, więc zobaczmy, co powstanie z tego. No i znowu rzadki. No tutaj właściciel daje dwa procent więcej damage'u, jeżeli atakuje właśnie pod wpływem debuffów. No to te chimery takie słabe. Zobaczmy te eventowe, co tutaj, czy tu coś będzie ciekawego. No tutaj jeżeli chodzi o rzadkie, no to jest podobnie, tylko pół procent na legendę. No i ten kielich już był. To jest z tej grupy właśnie eventowa, tylko tak została tu jako taka, nie. Tu jest eventowa lub ogólna. Kolejna szansa. No to też już było. Także ta ogólna grupa, no wolałbym chyba coś z eventowej, skoro z tego, z tej puli już tutaj losujemy te fragmenty.
No też nic na, nic na razie takiego, co by mnie tu na kolana rzuciło w jakimś stopniu. Zobaczmy, co tu dalej. No ta czaszka też już była z prowołkiem, a więc te rzadkie jak na razie dosyć słabo. No i ponownie tutaj zużyłem wszystko. Słuchajcie, będziemy mieli jeszcze szansę na epickie z tych eventowych. trzydzieści sześć procent, cztery na legendę, no pół w ogóle na jakiś mityczny, to w ogóle musiałby być niezły cud. Jest jajo, takie kiedyś już też miałem. To zwiększa defense za każdym razem, kiedy ktoś dostaje damage. No może być, ale szału nie ma. Kolejne szansa na cokolwiek. No, niestety nic, nad czym warto się pochylać. Jeszcze raz możemy tutaj coś zasamonować. No i to też już było. Tych reviverów, no to bez przesady nie będę miała aż tylu, żeby tych reliktów tyle zdobyć. No jak na razie słabiutko, więc zobaczmy ostatni ten epicki summoning. No i No i nic, nic. Ostatni dzisiaj, więc tutaj mam czterdzieści procent na legendę, sześćdziesiąt procent na epika. No te pół tutaj z tych czterdziestu na jakiś mityczny. No zobaczmy, czy coś w końcu uda się tutaj wykuć wartego uwagi. No nie, to jest znowu to, co było do tej pory. Tak jak <laughs> więc widzicie, jak mówiłem, do trzech razy sztuka się nie udała. Nic tutaj w zasadzie ciekawego mi nie wpadło. Mimo nagromadzenia no, tych czaszek tutaj dosyć sporej jak na mnie liczby tych właśnie fragmentów, z których tworzymy relikty, no to jednak trochę wyszło to rozczarowująco. No nic, zastanowię się, co z tym dalej zrobić i czy coś jeszcze tutaj na hydrę wzmocnię, czy tam chimerę któregoś z moich zawodników. W każdym bądź razie, gdybyście wy wykuwali, no to życzę wam powodzenia, żeby wam tam lepiej to poszło. Trzymajcie się, cześć.